Donald Trump dotarł także do Ukraińców mieszkających w Ameryce. Administracja Trumpa przygotowuje się do deportacji licznych Ukraińców z ostatecznymi nakazami powrotu do ich ogarniętej wojną ojczyzny, ponieważ rząd dąży do zwiększenia skali deportacji, a Ukraina podejmuje kroki w celu wzmocnienia relacji z Waszyngtonem. Taką wiadomość dziś publikuje Washington Post, a ambasada Ukrainy w Stany Zjednoczone Ameryki już oficjalnie potwierdziła te informacje. Jednocześnie ukraińscy urzędnicy twierdzą, że znajdą zastosowanie dla deportowanych Ukraińców, co brzmi wręcz absurdalnie. Prawnicy już zapewniają, że to narusza prawo międzynarodowe, ponieważ w Ukrainie trwa wojna, ale jak się wydaje, są tu też pytania do tych Ukraińców, których deportują, bo wszystkich ich oskarżono o łamanie prawa Stanów Zjednoczonych. Dlatego przyjrzyjmy się tej historii i tym głośnym nagłówkom o tym, że Ukraińców zaczęto deportować ze Stanów Zjednoczonych Ameryki. Nazywam się Aleksiej Pechii. Porozmawiajmy o tym razem, ale najpierw zasubskrybujcie kanał, zostawcie lajka i napiszcie komentarz pod filmem. Zasubskrybujcie mój kanał Telegram Pechii News. Link jest w opisie filmu. Publikujemy tam najnowsze wiadomości na bieżąco. Jeśli chcecie wesprzeć ten kanał na YouTube, możecie to zrobić finansowo przez darowiznę lub płatną subskrypcję, korzystając z poniższych linków i danych. W opisie filmu znajdziecie informacje. Wsparcie dla kanału Aleksiej Pechii. Wybierzcie najwygodniejszą formę. Będę wdzięczny za każde wasze wsparcie. Washington Post podaje, że Departament Sprawiedliwości Stany Zjednoczone Ameryki poinformował w pozwie o planowanej deportacji czterdziestojednoletniego Romana S. do Ukrainy już w poniedziałek. Jego adwokaci stwierdzili, że najwyraźniej policja imigracyjna i celna próbuje wydalić znaczną liczbę obywateli Ukrainy. Pozostałym zatrzymanym mówi się o deportacji wojskowymi lotami na Ukrainę lub do Polski. Także w poniedziałek siedemnastego listopada w rzeczywistości chodzi o pierwsze wydalenia Ukraińców z kraju na tle trwającej wojny Rosji przeciwko Ukrainie. Ambasador Ukrainy w Stany Zjednoczone Ameryki Olga Stefaniszyna potwierdziła te informacje i oświadczyła, że ambasada wie o około osiemdziesięciu obywatelach Ukrainy, wobec których wydano ostateczne decyzje o wydaleniu w związku z naruszeniem prawa Stany Zjednoczone Ameryki. Dodała, że władze Stany Zjednoczone Ameryki pracują nad kwestiami logistycznymi związanymi z przeprowadzeniem wydalenia, biorąc pod uwagę brak bezpośrednich międzynarodowych połączeń lotniczych z Ukrainą. Przytaczam cytat ambasador Ukrainy w Stany Zjednoczone Ameryki Stefaniszyny.
Należy zauważyć, że deportacja to szeroko stosowany mechanizm prawny przewidziany w przepisach imigracyjnych większości krajów świata. Jest to standardowa procedura stosowana wobec wszystkich cudzoziemców i osób bez obywatelstwa, które naruszają warunki pobytu w Stany Zjednoczone Ameryki niezależnie od ich obywatelstwa. Tutaj proponuje się odnotować ten fakt. Washington Post i Olga Stefaniszyna podają, że wszystkim deportowanym zarzuca się naruszenie prawa. I trochę później pojawią się tutaj ciekawe momenty, ale tutaj Washington Post ujawnia jeden interesujący szczegół. Cytat. Ukraina ma historię niechęci do pełnej współpracy ze Stanami Zjednoczonymi w ich wysiłkach na rzecz deportacji niektórych imigrantów, takich jak Roman S., urodzonych w Związku Radzieckim, których obywatelstwo przez lata było niejasne. Sytuacja może się zmienić, bo Ukraina intensywnie odpiera rosyjskie ataki, werbuje żołnierzy i stara się utrzymać poparcie rządu Stany Zjednoczone Ameryki. To znaczy, że Waszyngton Washington Post sugeruje, że Ukrainiec Roman S. w Stanach jest już od dawna i od dawna mieszka tam bez legalnego statusu. Czyli raczej nie jest to uchodźca z czasów wojny. Ale dalej po prostu zszokowała mnie reakcja na tę wiadomość jednego z urzędników w zespole Wołodymyra Zełenskiego. Jeszcze jeden akapit z Washington Post. Stany Zjednoczone mogą deportować tylu, ilu chcą, powiedział doradca prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego, który pozostał anonimowy, by omówić sprawę polityczną. Znajdziemy dla nich godne zastosowanie, dodał. Przepraszam, ale od kiedy jakiś doradca prezydenta będzie szukał zastosowania dla obywateli Ukrainy, nawet jeśli w Ameryce są oskarżani o łamanie prawa i tak dalej? Od kiedy to jakiś doradca ma w ogóle prawo tak się wyrażać? Znajdziemy godne zastosowanie dla obywatela. Za kogo się uważają niektórzy urzędnicy? W tym czasie adwokaci Romana oświadczyli, że są zaniepokojeni tym, iż Ukraińcy i inni byli obywatele Związku Radzieckiego ryzykują deportację bez możliwości zakwestionowania jej. Cytat. Przynajmniej w niektórych przypadkach zatrzymanym najwyraźniej nie daje się prawa do wykazania obawy przed deportacją. To jest nielegalne. Ukraina znajduje się w stanie wojennym i trwają tam działania zbrojne. Następnie przedstawiciel Ministerstwa Bezpieczeństwa Wewnętrznego Stany Zjednoczone Ameryki oświadczył, cytuję, ze względów bezpieczeństwa operacyjnego I C E nie potwierdza przyszłych operacji związanych z wydaleniem, ale Romanowi S. zapewniono pełną, należytą procedurę prawną i jego wnioski zostały rozpatrzone. Ale, jak to się mówi, ta historia ma też drugą stronę medalu, ponieważ nie wszyscy Ukraińcy są święci. Gazeta Washington Post wspomina o kolejnym Ukraińcu, którego także deportują w poniedziałek. Cytuję wydanie. Andrzej Bej powiedział, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku jako trzynastoletni żydowski uchodźca z Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich przyjechał do Stany Zjednoczone Ameryki. Powiedział też, że w pewnym momencie miał zieloną kartę i próbował uzyskać ukraiński paszport, ale nigdy go nie otrzymał.
Andrzej B. ponad dziesięć lat temu został skazany za zabójstwo drugiego stopnia. Według biura gubernatora Kalifornii, Gavina Newsoma, Andrzej B. i jego rodzina spotkali się z partnerem biznesowym. Gdy Andrzej B. odjeżdżał, strzelił z samochodu i nieumyślnie śmiertelnie postrzelił swojego krewnego. Jeśli Stany Zjednoczone deportują wszystkie osiemdziesiąt osób, będzie to największa liczba w ostatnich latach. Według I C E w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku ze Stanów Zjednoczonych deportowano pięćdziesięciu trzech Ukraińców, ale, powtórzę jeszcze raz, deportują tych Ukraińców, którzy wyraźnie łamią prawo. Wróćmy do naszego pierwszego bohatera, Romana S. Jak się okazało, w wieku osiemnastu lat Roman S. dokonał kradzieży z włamaniem. Wraz z przyjaciółmi zbrojnie uprowadził motocykl. Ostatecznie Roman S. spędził ponad jedenaście lat w więzieniu stanu Kalifornia. W dwa tysiące czternastym roku próbowano go deportować na Ukrainę, ale kraj odmówił przyjęcia z powodu braku potwierdzenia obywatelstwa. Dlatego tutaj trzeba zakończyć panikę, zdecydowanie zakończyć manipulacje, które niektórzy próbują teraz szerzyć w mediach społecznościowych. Jak widzimy, deportowani są rzeczywiście ci Ukraińcy, którzy wyraźnie łamią, łamią prawo. Tutaj dam wielokropek. Napiszcie swoje opinie i wnioski w komentarzach pod tym odcinkiem. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i nie zapomnijcie zostawić lajka. To wszystko. Dbajcie się, cześć.